Po co on jest oświetlony?
Kto oświetlony jest?
No, ten nasz wielki, potężny Stadion Narodowy. Narodowy, czyli nasz, narodowców.
Stadion Narodowy debiutuje w Telewizji Narodowej. <laughs> No, jesteśmy.
Zza krat.
Jest noc z 18 na 19. Z 18 na 19 października byliśmy, no może nie bezpośrednimi, bo nas tutaj nie było na tym stadionie, ale oglądali nasi przyjaciele przez telewizję. Dowiedzieliśmy się o tej historii z dachem. Proszę ją opisać, panie Zbigniewie. Co się wydarzyło? Co to za historia z dachem?
Więc ja muszę powiedzieć, że kompletnie tego nie rozumiem. Może dlatego, że rozumuję logicznie. Cóż było prostszego niż zamknąć dach po to, żeby odbył się mecz? Tymczasem okazuje się, że stało się to niemożliwe. Są różne oczywiście informacje i jak zwykle nie ma tutaj winnego. A co ciekawe, jak oglądałem w telewizji, architekt odpowiedzialny za budowę tego stadionu twierdził, że dach można zamknąć w każdej chwili. Ktoś inny, nie pamiętam kto, twierdził, że w czasie deszczu nie można. No więc zaczynam podejrzewać, tutaj ktoś powie, że jestem zwolennikiem spiskowej teorii dziejów, tak, że jakby komuś zależało na tym, żeby skompromitować Polskę, żeby zrobić,
Spiskowej teorii dziejów. Kto za tym stoi i komu to służy? O, zgasili, <laughs> zgasili.
Nam zgasili.
żeby zaszkodzić po prostu w naszej drużynie, która była przygotowana i od strony
O! Udało się.
I na słowa
sportowej, i od strony psychicznej.
Adama, po co on się świeci, <laughs> ktoś chyba nas podsłuchuje.
Jesteśmy na podsłuchu.
Stadion został wygaszony, czego państwo i my <laughs> byliście państwo świadkami.
Jak odjedziemy, znowu włączą.
Kto się boi Telewizji Narodowej? Ktoś nas ogląda. No nic. Jesteśmy tutaj, żeby dać świadectwo naszego zaniepokojenia. Natomiast co się okazuje? Nie było to, co się wydarzyło, powodem, żeby były jakieś rozruchy, czyli te prorocze, w cudzysłowie, słowa o obaleniu rządów, że prawda, matole twój rząd obalą kibole, te słowa się nie spełniają. Dlaczego, panie Zbigniewie, dlaczego naród nie obala tego rządu?
No, jest to pytanie, powiedziałbym, na dłuższy dyskurs. Ja mam tutaj jedną bardzo prostą i niestety niepokojącą odpowiedź, że Polacy zbyt często oglądają telewizję.
A bynajmniej nie jest to telewizja
I nie jest to telewizja narodowa.
<laughs> Nie jest to telewizja narodowa.
narodowa, a za mało telewizji narodowej i nie używają swojego umysłu.
Tak.
I tą niezbyt optymistyczną, właściwie smutną konkluzją kończymy to wejście sprzed stadionu Telewizji Narodowej.
Bóg obdarzył.
Program realizował Eugeniusz Sendecki.